Wiesz, w szpilkach od rana do wieczora, z gazetą pod pachą i z kawą w drugiej ręce. Trochę tak to nie wygląda.
'Cause that is what my heart said. I'm in a better place.
Cześć, witajcie w nowym odcinku MissInsta TV. Dzisiaj moim i waszym gościem będzie stylistka gwiazd, tak mogę powiedzieć, Milena Bakalarska.
Dziękuję bardzo za zaproszenie przede wszystkim.
Ja się bardzo cieszę, że udało nam się spotkać tutaj, bo wiadomo, jesteś cały czas w Warszawie. To, że przyjeżdżasz tutaj do Katowic na Śląsk, to są sporadyczne wyjątki. I tym wyjątkiem jest właśnie nasze spotkanie dzisiaj. Powiedz mi, czy nawiązując może najpierw do tego, czy tęsknisz za Katowicami, za tym, że tutaj zostawiałaś to wszystko i robisz karierę w Warszawie?
Czy tęsknię? Tęsknię na pewno za ludźmi, bardziej za rodziną, za moimi bliskimi, to faktycznie sentymentalna trochę jestem i lubię tutaj wracać. Natomiast ja szczerze mówiąc nie przywiązuję się mocno do miejsca. Też jakby tak nawiasem mówiąc zmieniałam już kilkanaście <laughs> razy mieszkania, więc jakby totalnie nie przywiązuję się do miejsc i jakby mogę spakować jednego dnia walizkę, wyprowadzić się bardziej do ludzi. Z ludźmi jestem związana.
To powiedz nam, jak to się stało, że wylądowałaś w Warszawie?
No, na pewno zaskoczeniem nie będzie odpowiedź, że to jest to związane z pracą i gdzieś tam z różnymi takimi, z taką szansą tak naprawdę. Moja przeprowadzka była taka dość spontaniczna, ponieważ wysłałam zgłoszenie. Najpierw to był konkurs organizowany przez gazetę Glamour i faktycznie tam dostałam takie zaproszenie jako jedna z uczestniczek. Finalnie konkursu nie wygrałam, byłam jakby zaproszona tylko do finału. Natomiast sam ten wyjazd i udział w tym konkursie był takim impulsem dla mnie, że kurczę, warto coś zrobić, warto poruszyć ten temat i może się przeprowadzić. I kiedy dostałam jakby odpowiedź pozytywną na moje zapytanie o staż właśnie w magazynie Glamour, stwierdziłam, że na 100% jadę, pakuję się i...
No to nawiązując do Glamour, jak wspominasz pracę tam?
Super.
Czy ten swój staż w Glamour?
Na pewno to była dość krótka przygoda, bo to trwało około 3-4 miesiące. Na pewno tego nie żałuję. Faktycznie dużo mnie to nauczyło, dużo poznałam tak naprawdę od podszewki. Natomiast dużo rzeczy też okazała się trochę inna niż moje oczekiwania na początku, więc to było takie trochę zderzenie z rzeczywistością. Nie zawsze pozytywnie się kończyło, ale finalnie jestem zadowolona.
Ale czy to już było w trakcie twoich studiów, czy po twoich studiach? Czy to był ten impuls, że chcesz zostać stylistą właśnie po tym, że brałaś udział tam w tym stażu?
To najpierw właśnie były studia w Krakowie faktycznie. Jeszcze w Katowicach studiowałam na Politechnice i potem jakby dostałam tą właśnie odpowiedź a propos tego stażu, więc jakby Wtedy już zdecydowałam, że to będzie dobry krok i dobry powód, żeby właśnie zmienić miejsce zamieszkania.
Twoja przygoda zaczęła się tak naprawdę z modą już dużo wcześniej niż twoje studia, prawda? Bo pamiętam cię z czasów, kiedy ja też się trochę tą modą bawiłam. Prowadziłaś w Gliwicach takie spotkanie blogerów. I jak wspominasz tą współpracę i czy to też ci pomogło, czy prowadzenie bloga i prowadzenie swoich kont na social media pomogło ci też wybić się trochę w tym świecie?
Tak, ja przyznaję, że gdzieś tam ta moda zawsze była u mnie obecna, ale ja na samym początku nie traktowałam jej w ogóle poważnie.
Czyli to wtedy była zabawa?
Tak, to była taka zabawa, ja to traktowałam jako pasję, jako fajny sposób wyrażania siebie. Faktycznie prowadziłam bloga, jak chyba większość osób tak zaczyna. I to był taki czas, że był wtedy szał na różne strony internetowe, gdzie się pokazywało swoje stylizacje. I faktycznie zaczynało się od tego, że od stylizowania siebie. Natomiast na początku dla mnie to była totalnie zabawa. Ja sobie studiowałam właśnie bardzo techniczny kierunek, a tą modą się trochę bawiłam, aż w końcu dostałam tak naprawdę propozycję od jednego mojego kolegi, który jest fotografem, żebym wystylizowała mu modelkę. No i to było takie pierwsza styczność moja, pierwsze moje doświadczenie jako praca stylistki.
To jak wygląda praca stylistki na planie? Oni ciebie szukają, czy ty szukasz osób, które potrzebują stylistki? Jak wygląda ta autopromocja siebie i swojego fachu, swojego zawodu, który wykonujesz?
No nie będzie może zaskoczeniem, że ta branża jest dość hermetyczna i faktycznie tak.
No właśnie, ciężko się do niej dostać. To jaki jest sukces na to, że ty się tam do tej branży dostałaś i potrafisz się tam utrzymać?
Szczerze mówiąc, na pewno miało na to wpływ kilka...
Przypadek?
Przypadek na pewno jest jakąś gdzieś tam częścią jakiegoś pewnego sukcesu, chociaż mam nadzieję, że ten sukces jest jeszcze przede mną, ten największy. Natomiast faktycznie dużo zależy od kilku czynników. Przede wszystkim to, co ja zawsze polecam, jeżeli chodzi o start w tą branżę mody, to są właśnie staże albo asystowanie komuś z większym doświadczeniem.
No dobrze, ale jak się dostać na taki staż? Może jest tyle osób tutaj, może jest tyle młodych dziewczyn, które chciałyby mieć taką samą karierę jak ty, które lubią bawić się modą, a nie wiedzą w ogóle, jak się starać o taki staż. Myślisz, że każdy ma szansę, czy musisz mieć po prostu to coś w sobie, które ty miałaś, bo udało ci się tam dostać?
Tak organizacyjnie tak naprawdę chodzi o wysłanie maila, wiadomości, listu CV ze swoim portfolio, bądź list motywacyjny, jeżeli faktycznie tego portfolio jeszcze nie mamy. Natomiast faktycznie trzeba mieć trochę coś do zaoferowania i po prostu przede wszystkim trzeba być gotowym na pracę taką fizyczną, tak, bo faktycznie zawód stylistki nie kojarzy się z pracą fizyczną, ale no, ja się śmieję, że te ciuchy i ubrania i torby IKEA słynne same się nie noszą, więc...
Fizyczną też. No tak. Powiedz mi, a jest jakaś recepta na to? Na przykład teraz dziewczyny nas oglądają, bawią się modą, dodają zdjęcia na Instagrama, oznaczają marki. Czy jest szansa, że mogą się jakoś wybić? Jest na to jakaś recepta?
Recepty idealnej nie ma i takiego złotego przepisu na pewno nie ma.
Bo wszystko zależy trochę od osobowości też, w jakim kierunku chcemy się rozwijać, czy bardziej przy sesjach zdjęciowych, czy jako personal shopper. Natomiast przede wszystkim odpowiedzieć sobie sama na pytanie, właśnie w którym kierunku. Potem tak naprawdę zacząć pracować, zacząć sobie tworzyć portfolio i pokazywać je w internecie, na przykład na Instagramie. Jakby to też jest bardzo fajny sposób, tak naprawdę tani, jeżeli chodzi o gdzieś tam pokazanie swoich prac, swojego portfolio, swojego stylu, estetyki. I ktoś wystarczy, że wejdzie na nasz profil i już w ciągu kilku sekund może ocenić naszą estetykę, co lubimy, w jakim kierunku idziemy, więc robić i budować swoje portfolio.
Powiedz mi, jak zaczęła się twoja przygoda z współpracą ze znanymi osobami, na przykład Ania Karwan, bardzo znana piosenkarka, czy Xanax, dla której przygotowałeś stroje do teledysków. Jak zaczęła się ta przygoda?
Z każdą osobą zaczyna się trochę inaczej. Akurat z Anią faktycznie już rok współpracujemy i jestem odpowiedzialna za jej każdy kostium, każdą kreację, w której się pokazuje, czy to w teledysku, czy na występach scenicznych. I to zaczęło się od teledysku. Fotograf zaprosił mnie do projektu, do wystylizowania i przygotowania kreacji do teledysku. Bardzo się wszystko spodobało Ani, to co przyniosłam, i zaprosiła mnie do kolejnych projektów. Więc trochę zależy od szczęścia, ale też od tego, jak się zaprezentujemy.
Czy ta praca tam jest ciężka? Czy to wydaje się wszystkim fajna praca, jestem stylistą i ta dziewczyna tam jest, widzi, jak to się wszystko dzieje, a tak naprawdę to jest ciężka praca i też jesteś wykończona, jak wracasz do domu? Czy to tak jak właśnie wszyscy myślą, jest fajne?
Ja zawsze trochę odnoszę się do filmu Diabeł ubiera się u Prady, który jest faktycznie takim dość...
Uwielbiam.
Ja też. <laughs> Widziałam już kilka razy, natomiast faktycznie to trochę tak nie wygląda jak w tym filmie i to nie jest tak, że wszyscy, co pracują w modzie, chodzą, wiesz, w szpilkach od rana do wieczora, z gazetą pod pachą i z kawą w drugiej ręce. Trochę tak to nie wygląda. Zamiast tych asortymentów mamy, słuchaj, torby IKEA. Wszystko ma swoje plusy i minusy, to na pewno. No plusy raczej podejrzewam, że łatwo sobie można wyobrazić, natomiast jeżeli chodzi o minusy, co może nie jest widoczne na pierwszy rzut oka, to jest...
Tego też nie pokazujecie tak naprawdę, nie?
Tak, ja też przyznaję, że jakby no nie pokazuję, kiedy jestem po 15 godzinach na planie zdjęciowym, gdzie jestem faktycznie zmęczona i fizycznie, gdzie na przykład jestem czasem zmęczona też psychicznie od gdzieś tam od pewnej presji, od tempa pracy, bo w tej naszej branży zazwyczaj wszystko jest na wczoraj. I dużo jest sytuacji awaryjnych, które nawet nie wynikają jakby z mojej pracy.
Jakby z twojej winy.
Tak, nie do końca z mojej winy, ale trzeba czasem ratować różne sytuacje, więc na pewno presja, tempo pracy, gdzieś tam dość elastyczność. Ja tak naprawdę nie mam zaplanowanego trzech miesięcy do przodu. Absolutnie nie, tylko czasem mam telefon, potrzeba coś za tydzień, na 3 dni, na jutro, dokładnie.
Na już.
Więc to jest dla niektórych na pewno minus.
Też na pewno jest minusem, że czasem trzeba dość podróżować, czy po Polsce, czy za granicą. Tworzyłam sesje zdjęciowe.
Razem z Marcinem Tyszką współpracowaliście przy znanej kampanii reklamowej bodajże Apartu w Paryżu.
Tak, natomiast ja wtedy byłam asystentką Magdy Jagnickiej, więc faktycznie to były moje same początki. Więc ja
No to jak na początek, to naprawdę <laughs> wielki start miałaś z takim fotografem, który...
Tak, ja pamiętam wtedy w lipcu przeprowadziłam się do Warszawy. W sierpniu miałam telefon, że lecimy do Paryża robić apart. I po prostu miałam...
I to było coś, co na przykład mogło cię zmotywować do tego, że chcesz zostać w tym zawodzie?
Tak, jakby absolutnie to było przede wszystkim piękna przygoda, mimo że te 3 dni to były naprawdę intensywne 3 dni i jakby samego Paryża może mało co zobaczyłam, mało zwiedzałam, ale samo poznanie i samo pracowanie z takimi faktycznie dużymi już nazwiskami w branży mody, też jakby Krychowiak był tutaj głównym bohaterem razem ze swoją już małżonką i faktycznie prezentowaliśmy piękną biżuterię. To faktycznie utwierdziło mnie w tym przekonaniu, że idę w dobrym kierunku i że chcę robić to, co robię.
Będąc już w Warszawie i jesteś razem na tych wszystkich eventach z bardzo znanymi osobami z branży mody, z branży muzycznej, jacy oni są? Czy to jest taka branża bardzo zamknięta i tak jak powiedziałaś, hermetyczna, czy są to ludzie otwarci, uśmiechnięci, z którymi możesz porozmawiać? Jesteście na różnych eventach, czy na promocjach nowych marek, nowych ubrań? Czy...
Jest to na pewno hermetyczny świat, do którego ciężko się dostać, bo jest to dość branża, która inne branże jakby bazują na CV, na pewnych etapach, jeżeli chodzi o wykształcenie, o ukończenie na przykład szkół i tak dalej. Tutaj tu nie ma takiego usystematyzowania tych kwestii, więc jakby trochę z tego to wynika, że ona jest hermetyczna, natomiast no jednoznacznej odpowiedzi nie mogę powiedzieć, bo każdy też jest inny.
Mhm.
Ja faktycznie akurat mam przyjemność pracować z osobami i współpracować z osobami, które są naprawdę profesjonalne i też miłe po prostu, są fair.
A wy jako styliści nie rywalizujecie między sobą? Na przykład na spotkaniach i promocjach nowych ubrań? Nie ma takiej, a to jest ona, nie, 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 <laughs> ona jest moją konkurencją?
<laughs> Znaczy ja faktycznie widzę takie zachowania u kogoś, absolutnie nie będę tu...
A ty sama na przykład tak nie masz? O, idzie moja konkurencja, ciekawe kogo dzisiaj wystylizuję.
Nie, właśnie ja się śmieję, bo moją przyjaciółką jest stylistka, więc w ogóle to jest najśmieszniejsze, że my potrafimy spędzać czas razem, wyjeżdżać na wakacje, a robimy.
Ale pracować osobno.
Tak, ale pracujemy totalnie osobno, mamy dwie różne drogi, a mało tego, to jest super, bo czasem jedna drugą poleca, albo jak jedna ma jakiś problem, to druga może jej pomóc, bo siedzi w tej branży, bo rozumie to wszystko, więc jakby te przyjaźnie są absolutnie możliwe. I ja absolutnie nie uważam, że jak robimy to samo, to nie możemy się kolegować, nie możemy spędzać czasu razem.
Mhm. Czy jest przyjaźń w biznesie?
Tak, jest przyjaźń, ale faktycznie trzeba sobie na nią zapracować.
Powiedz mi, jak kwestie finansowe, jest to zawód, który Dzięki któremu możesz spełniać swoje marzenia, tak jak właśnie podróże, które widzimy u ciebie na Instagramie, że częste wyjazdy, niektóre związane z pracą, niektóre związane z życiem prywatnym, ale czy ten zawód pomaga ci w spełnianiu tych marzeń?
Uwielbiam to pytanie, bo <laughs> faktycznie dużo osób się zastanawia, czy w ogóle z tej stylizacji można wyżyć. I faktycznie otrzymuję czasem takie pytania, natomiast no, wydaje mi się, że jakby jestem takim dowodem, że można spokojnie żyć, utrzymywać się i pozwalać sobie na jakieś pewne przyjemności.
Przyjemności.
No, kluczem jest ciężka praca i kluczem jest to, żeby sobie bilansować te projekty, ponieważ niektóre projekty robimy faktycznie wizerunkowe, a niektóre projekty robimy bardziej pod kątem finansowym.
Dobra, a kto to wycenia? Ty dajesz swój kosztorys i ktoś się zgadza na pracę z tobą albo nie.
Ja. Tak.
Czyli ty sama sobie wyceniasz swoją pracę.
Tak, właśnie to jest też minus może dla niektórych, że jakby z jednej strony pracuję kreatywnie, pracuję w branży mody, natomiast ja muszę mieć bardzo dużo takich umiejętności też biznesowych i też bardziej związanych z organizacją, zarządzaniem swoim czasem, bo ja jestem trochę szefową dla siebie. To ja sobie ustalam dzień pracy i to jest też związane z samodyscypliną. Dla niektórych to jest minus, dla mnie to jest akurat plus. Ta pewna niezależność, ale dla niektórych, którzy wolą mieć jakby, wiesz, odgórnie pewne rzeczy, odgórnie mieć plan, odgórnie mieć...
Albo pracę od do.
Dokładnie, pracę od do, może to być minus. Ja faktycznie czasem pracuję w weekendy, czasem pracuję o 22, o 23, ale na przykład później mam kolejne dni luźniejsze, które są akurat w środku tygodnia. Natomiast faktycznie zdolność pewnej negocjacji na tle takim właśnie biznesowym, jeszcze przed rozpoczęciem pewnego projektu.
Ale uczyłaś się tego, czy to jest z doświadczenia? Czy uczą tego na studiach na przykład, tej negocjacji?
Nie uczyłam się tego. To jest trochę wynikło właśnie z tego, że jestem chyba trochę po Politechnice. Ja się zawsze śmieję, że po co było mi to, natomiast faktycznie to trochę mnie nauczyło takiego biznesowego podejścia do pewnych rzeczy. I może moda jest artystyczną dziedziną, ale to też jest biznes. I ja zawsze mówię, że może Polska jest jeszcze tak na samym początku tej drogi, jeżeli chodzi o podejście do mody, o podejście do tego biznesu, ale na przykład jak spojrzymy na Włochy, gdzie jakby...
Twoje ulubione.
No, zaraz po Paryżu, <laughs> zaraz faktycznie po Paryżu, to tam moda jest taką jakby po prostu gałęzią gospodarki, jak ekonomia, jak każda inna dziedzina i tam przynosi to również taki zysk.
Okej. Ja mam wrażenie, że moda w Polsce nie jest aż tak doceniana, że ludzie traktują to jako zabawę, a ktoś się fajnie ubrał, albo o, jak ona wygląda ubrana. Nie potrafimy bawić się tą modą i nie potrafimy korzystać. Oczywiście nie musimy ubierać wszystkiego tego, co pokazują nam znane blogerki na przykład modowe, ale wybierać sobie te najważniejsze. Teraz pytanie, czy ja jestem modnie ubrana?
Jesteś bardzo dobrze ubrana, bo ja w ogóle lubię garnitury i na pewno tak, kilka osób o tym wie, że jestem fanką w ogóle marynarek, co widać na załączonym obrazku.
<laughs> Szczerze, proszę. Czyli dzisiaj się dopasowałyśmy.
Tak, więc ja po prostu bardzo lubię twój garnitur dzisiejszy, więc...
To bardzo mi miło, dziękuję. <laughs> Powiedz mi, czy Polki, czy one są dobrze ubrane? Czy one czują ten styl, czują tą modę?
Jest coraz lepiej. Ja też Może nie będę do końca obiektywna, bo jednak przebywam w tym środowisku artystycznym i ja faktycznie obracam się wokół osób, które jakby są dobrze ubrane, no nie ukrywam tego.
Muszą być...
Więc dużo też właśnie zależy od trochę miejsca, od gdzieś tam miasta czy branży. Natomiast jakby to, co zauważam, że my jako Polki jeszcze do końca nie szukamy siebie, nie do końca umiemy określić ten styl i na przykład jak coś jest modne, to my to od razu interpretujemy i gdzieś tam wpakujemy to do swojej szafy, a jakby nie po to są trendy.
Szukamy siebie.
Trendy też trzeba umieć odpowiednio tak interpretować, mówić czasem nie tym trendom, które nam nie pasują do naszego stylu.
Można mieszać.
Natomiast powinniśmy się bardziej bawić tą modą, trochę szaleć.
A jaką masz radę dla wszystkich dziewczyn? Must have, które musisz mieć na przykład w swojej szafie, żeby dobrze wyglądać.
Właśnie kiedyś, jeszcze kilka lat temu, były bardzo popularne takie listy 10 rzeczy, które trzeba mieć w swojej szafie, albo właśnie te wszystkie must have. Teraz mamy tyle tych trendów. Mamy trochę taką erę i takie czasy freelancerów, że każdy z nas jest inny, każdy pracuje inaczej, więc ciężko na pewno powiedzieć mi nawet jedną rzecz, to warto mieć w swojej szafie, ponieważ dla jednego to będzie marynarka, a dla drugiego to będą sportowe buty, więc ciężko mi tutaj wyodrębnić jedną rzecz. Natomiast jakby moja odpowiedź jest taka, żeby stworzyć sobie, zebrać sobie inspirację, stworzyć sobie swój moodboard tak zwany, który...
Czy z twojego Instagrama można zbierać te inspiracje? Czy możemy powiedzieć dziewczynom, słuchajcie, wchodźcie na Instagrama Mileny Bakalarskiej, bo tam znajdziecie inspiracje, niekoniecznie całe stylizacje, ale to, co wam się może podobać w poszczególnych strojach twoich? Myślisz, czujesz się taką osobą, która może inspirować innych?
Mam nadzieję, że tak. Ja też jakby prowadzę faktycznie dwa konta na moim Instagramie i na tym prywatnym pokazuję moje stylizacje, pokazuję, nie przebieram się, ja też nie lubię takiego na siłę przebierania się i jakby bardzo kreatywnie pracuję w pracy na tle zawodowym i tam faktycznie wykorzystuję dużo wzorów, kolorów i tak dalej, a na co dzień wolę klasykę, minimalizm i ja też pokazuję takie codzienne stylizacje na tym moim Instagramie, więc zapraszam.
Czyli mogą tam czerpać inspirację.
Tak, mam nadzieję, że ten mój Instagram i te zdjęcia może kogoś zainspirują właśnie do tego, żeby pokombinować trochę z tą modą na co dzień.
Jaki jest twój cel? Kogo chciałabyś ubierać?
Ja nie lubię za bardzo mówić o moich celach, bo często jestem później sprawdzana i tak weryfikowana.
Twoje marzenie, kogo chciałabyś stylizować, z kim chciałabyś współpracować?
Na pewno, znaczy bardzo podoba mi się może, jeżeli chodzi o takie inspiracje, nie wiem, czy faktycznie będzie mi dane pracować z tą osobą, ale dyrektor kreatywna ukraińskiego Vogue'a, ponieważ bardzo lubię jej styl, estetykę, którą prezentuje. I Julie bardzo uwielbiam pod kątem też prac, jakie tworzy, ponieważ są to oryginalne, dość surowe i pokazuje pracę i te sesje zdjęciowe, które sama stylizuje, które są trochę oderwane od tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, do tych takich idealnie wystylizowanych, ładnych zdjęć. Ona pokazuje bardziej surową estetykę i podoba mi się ten kierunek.
Bez przeróbek.
Więc
Dobra, a Polska? Jakaś gwiazda? Z kim chciałabyś współpracować? Jest taka?
chyba nie.
Nie ma! O proszę!
Chyba nie ma takiej gwiazdy. Znaczy to trochę, szczerze mówiąc, to absolutnie nie wynika z tego, że jakby mam za wysoko nos i gdzieś tam moje ego.
Mhm.
Natomiast jakby po pierwsze z doświadczenia wiem, że często ten obrazek, który widzimy w telewizorze, w mediach, jest dość inny od tego obrazka tej osoby prywatnie, więc ciężko.
No wy styliści macie łatwiej, bo wy tych ludzi poznajecie prywatnie, tacy jacy są, tak?
Tak. Tak, więc ja bardzo sobie też cenię relacje, które buduję z moimi klientkami, czy też klientki, nie mówię tylko o prywatnych klientkach, ale właśnie takie klientki.
No właśnie, ty też jesteś dostępna i możesz być personal shopper, czyli możesz pomagać ludziom, kobietom wybierać stylizację w sklepie. I co jest, różni się to czymś?
Tak.
W sensie praca z osobą prywatną, a praca z osobą znaną?
Tak, faktycznie pracuję również jako personal shopper, czyli robię przeglądy szafy, chodzę na zakupy. Jest to bardzo podobne, natomiast różni się to jednym aspektem, ponieważ ja, jeżeli chodzi o ten wizerunek gwiazdy, bardziej patrzę dość szeroko pod takim kątem wizerunku, to co chcemy pokazać i jaką chcemy historię opowiedzieć na scenie lub historię opowiedzieć w teledysku.
Na przyszłość też.
Jakby biorę tutaj więcej czynników pod uwagę i taki bardziej wizerunek szerszy. Natomiast indywidualnie jak pracuję, patrzę, jak ta dana kobieta, dana klientka, jaki ma styl życia, styl pracy, jakie są jej wartości i przede wszystkim dla mnie jest pokazanie jej atutów i też wygody na co dzień. A faktycznie ta gwiazda to jest bardziej pracowanie z wizerunkiem, z pewną historią.
O marzeniu wiemy, a plany zawodowe na najbliższy czas?
Jeżeli chodzi o moje plany zawodowe, to tak naprawdę rozwijać się i pracować, to trochę też jest związane z tym, że za bardzo nie lubię się dzielić takimi moimi konkretnymi planami, bo żeby nie weryfikować ich potem.
Nie chcesz zapeszać, wolisz zrobić niespodziankę w swoich social mediach i zaskoczyć obserwatorów, gdzie jesteś, co robisz i z kim spędzasz ten czas.
Tak, nie dokładnie. Dokładnie. Ja uważam, że tak, trochę tak. Też jakby mam już zaplanowanych kilka projektów, więc faktycznie szykują się fajne sesje zdjęciowe, projekty, więc jedyne, co mogę powiedzieć, to zapraszam na moje social media i na Instagram.
W takim razie ja również bardzo serdecznie zapraszam na profil Mileny Bekalarskiej na Instagramie, oczywiście na naszym koncie na YouTubie i na naszym koncie na Instagramie zobaczycie też takie ciekawostki po programie z backstage'u. Do zobaczenia i subskrybujcie nasz kanał na YouTubie.
I'm in a better place.